The Voice of Poland. Najlepszy głos. Ten program zaczyna się tam, gdzie kończą się inne.
I was roaming around, always looking down, and all I see.
Tutaj nie będzie jurorów. Będą cztery topowe gwiazdy polskiej sceny muzycznej. Spotkają się, by odnaleźć najlepszy głos w Polsce. Nieważne kim jesteś, jak wyglądasz, w co jesteś ubrany. W czasie przesłuchań w ciemno trenerzy nie widzą śpiewających uczestników. Liczy się tylko głos. To on zadecyduje o wszystkim.
Let the battle begin!
Tych, którzy przejdą dalej, czeka ciężka praca. W pojedynkach odpadać będą kolejni uczestnicy. W finale najlepsi stoczą bój o najwyższą stawkę. Kontrakt z międzynarodową firmą fonograficzną. Zgłoś się do programu. Wejdź na naszą stronę internetową voice.tvp.pl.